Hej, hej! Na dzisiejszej lekcji szwedzkiego nauczysz się pytać o samopoczucie i odpowiadać w prosty sposób. Poznasz najważniejsze pytania, nauczysz się krótkich odpowiedzi i dowiesz się, jak zapytać. A u Ciebie? Nu kör vi! Zaczynamy od najważniejszych pytań. Hur går det? Jak leci? Pytamy, jak coś się układa, życie, praca, sytuacja. Hur är det? Jak tam? Pytanie ogólne, uniwersalne. Hur är läget? Co tam? To pytanie jest luźne, codzienne, e, możemy je zadać na przykład znajomym. Hur mår du? Jak się czujesz? Pytanie o samopoczucie jest bardziej osobiste, dotyczy także stanu zdrowia. Powtórz po mnie na głos. Hur går det? Hur är det? Hur är läget? Hur mår du? Odpowiedź zależy od pytania, od tego, jaki czasownik jest w pytaniu. Hur är det? Det är bra, tack. Hur går det? Det går bra, tack. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Hur är läget? Det är bra, tack. Nie trzeba odpowiadać pełnymi zdaniami, można odpowiedzieć krótko. Powtarzaj po mnie na głos. Bara bra. Fint. Toppen. Ganska bra. Helt okej. Sådär. Inte så bra. Dåligt. Jak zadać pytanie zwrotne, a u ciebie? Możesz powiedzieć själv då? Du då? Przećwiczymy sobie teraz dialogi. Ja zadaję pytanie, a ty odpowiadasz po szwedzku. Hej, hur är det? Bara bra, tack. Själv då? Toppen, tack. Hej, hur går det? Ganska bra, tack. Själv då? Jo tack, det går bra. Hej, hur mår du?
Sådär. Du då? Jag mår bra, tack. Hej, hur är läget? Fint, tack. Själv då? Bara bra, tack. Jeśli zaczynasz naukę szwedzkiego albo czujesz, że masz luki w podstawach, to zapraszam Cię do Szwedzkiego Niezbędnika. To kurs do samodzielnej nauki, który od zupełnych podstaw poprowadzi Cię do poziomu A dwa. Nie uczysz się tutaj na sucho. Zamiast tego rozwiązujesz interaktywne ćwiczenia, dzięki którym szybko i naturalnie przyswajasz słownictwo, gramatykę i wymowę. Kurs pomoże Ci zbudować solidne fundamenty niezbędne do dalszej nauki języka szwedzkiego.